Witajcie już w trzecim duelu pomiędzy miłośnikami Excela.
Witajcie. Dzisiejszy problem przygotował Adam.
Dziś będziemy tworzyć liczbę pi na podstawie wierszyków.
To co? Zaczynamy.
Zaczynamy. Pomysł na Duel 3 to piematy, czyli takie wierszyki, których zadanie jest z założenia pomagać zapamiętać liczbę pi na podstawie długości tekstu. Czyli tu przykładowo kuć i orać, to pierwsze słowo kuć ma 3 litery, więc to jest trójka, później jest i, jedna litera, więc jedynka, orać 4 litery, więc czwórka. I kwestia zera, to tam czasami bywa dyskusyjna, ale my przyjęliśmy tutaj taką zasadę, że słowo dziesięcioliterowe oznacza cyfrę 0 z liczby pi. I w oryginałach, tak z które sobie pobraliśmy, tam było dużo różnych znaczków, przecinków, kropków, myślników, tam chyba gdzieś nawet dwukropek widziałem i jeszcze tam w wersji angielskich, tak pojedyncze cudzysłowy, podwójne cudzysłowy. Jest sporo takich zbędnych znaczków i tym się nie będziemy zajmować. Będziemy pracować już wstępnie oczyszczonym tekstem, gdzie może być co najwyżej troszeczkę za dużo spacji i będą też entery. Tak, z tymi tak dwoma problemami musimy sobie poradzić, ale tak już wstępną obróbkę, oczyszczenie tekstu zrobiliśmy. Zaczynamy od stworzenia liczby pi na podstawie naszych trzech przykładowych tekstów. Mamy tu cyfry zliczające w dwa pierwsze wiersze i właśnie do tej długości sprawdziłem, to działa i cała formuła, całe zapytanie działa, jeśli tylko tak teksty są prawidłowo oczyszczone. Ta technika jak najbardziej działa, czyli nasze tutaj teksty z karty dane ładujemy do Power Query i nasze cyfry to były tylko właśnie pomocnicze, żebyśmy mogli się szybko zorientować, że ten wynik, który nam wyjdzie z Power Query, jest prawidłowy, więc my tutaj tą kolumnę kasujemy, jest nam niepotrzebna. No i tu widzimy teksty, ja sobie zrobię od razu troszeczkę zooma. Widzimy, że tutaj są entery, no i chcemy oczyścić te dane między innymi z enterów i też poradzić sobie z nadmiarowymi spacjami. Więc w pierwszej kolejności co potrzebuję, zduplikować sobie tą kolumnę z tekstem i robimy sobie duplikuj kolumnę. A tu na razie tekst kopia, a może sobie tak napiszemy liczba. O, tak. No, tylko miałem naciśnięty caps lock, więc muszę tutaj jeszcze zmienić, po prostu napiszemy sobie liczba.
I w pierwszej kolejności musimy usunąć Enter, a dokładniej zamienić je na spację. Więc jak jest zaznaczona ta kolumna liczba, karta narzędzia główne, zamieniamy wartości i Enter jest znakiem specjalnym, więc musimy wejść w opcje zaawansowane i zamienić przy użyciu znaków specjalnych. Tak, jesteśmy w pierwszym polu wartość do odnalezienia i tu jest nowy wiersz. Tak, to jest nasz Enter i w Power Query on się zapisuje jako hashtag i w nawiasach LF. No i zamieniamy ten nasz Enter, nową linię na spację i zatwierdzam sobie OK. No i widać porównanie. Tutaj mam tekst z enterami, a tu już tekst jest w jednej linii. No i tu mamy nadmiarowe spacje przy przekształceniach. Tak mi wyszło i no, chcę sobie chociaż z tym umieć poradzić w Power Query. No i tak to jest taka kwestia, że tak jakbyśmy byli w Excelu, no to użylibyśmy funkcji usuń zbędne odstępy i usunęlibyśmy, ale odpowiednik tego w Power Query niestety usuwa tylko zbędne spacje na początku i na końcu tekstu, więc no to nam nic nie pomoże, bo my akurat w tych miejscach nie mamy zbędnych spacji. Więc musimy sobie w trakcie naszych przekształcić z tym poradzić. No i co musimy teraz zrobić? Musimy podzielić nasze teksty po spacji na osobne wiersze. Tak to po to mamy zduplikowane, żeby tu były zawsze dopasowane słowa do konkretnego, oryginalnego tekstu. Czyli kolumna liczba i robimy sobie narzędzia główne, podziel kolumny według ogranicznika. I tu naszym ogranicznikiem, jak dobrze nam Power Query wykrył, jest spacja. Potrzebujemy przejść do opcji zaawansowanych, żeby podziału dokonać po wierszach, tak żeby tworzyły się nowe wiersze, a nie kolumny. I zatwierdzamy sobie OK. No i tu możemy zobaczyć tak, że mamy tak nowe wyrazy i tutaj powtarzany tekst. No i tu właśnie czasami będzie się pojawiać takie puste pole związane z tymi nadmiarowymi spacjami. No i po prostu teraz, jak jesteśmy w Power Query, możemy sobie oczyścić, tak? Najprościej tu usunąć puste, ewentualnie tak odznaczyć tu puste. Ale ja sobie usunę puste, to wtedy Power Query tak od razu mi dopisze, że nie interesują mnie kolumny, komórki z nulami, ani komórki z pustym ciągiem tekstowym. Tak usuwam sobie te zbędne komórki. Jak mam oczyszczone dane, potrzebuję teraz przekształcić mój tekst na jego długość, czyli karta przekształć, to było w wyodrębnij poleceniu i długość, tak? I pracujemy na karcie przekształć, żeby przekształcić aktualną kolumnę, a nie dodawać nową. Czyli tutaj o, przekształcamy sobie długość. I teraz potrzebujemy sobie przekształcić naszą kolumnę z liczbami, ponieważ tak, nasz najdłuższy wyraz ma 10 znaków, a on powinien odpowiadać za 0, a nie za dwie cyfry 1, 0. I po prostu potrzebujemy sobie to właśnie kolumnę liczba zaznaczyć dalej, przekształcenia i to powinny być standardowe przekształcenia.
Modulo i dzielimy przez 10 i zatwierdzamy sobie OK. I teraz tak będziemy mieli cyfrę 0 zamiast dziesiątki i tutaj ładnie od 0 do dziewiątki to jest połączone. No to teraz powinno nam się udać zgrupować nasze teksty razem, czyli karta narzędzia główne, grupowanie według pierwszej kolumny z tekstem i chcę mieć wszystkie wiersze i napiszę sobie już liczba pi. Tylko napiszemy tu z wielkich liter, to już chyba powinna być ta kolumna, liczba pi. No i tu pobrałem całe wiersze, więc mam całą tabelę danych tu rozpisaną, a aż tak szeroko to ja nie chcę, tak nie chcę tutaj mieć właśnie całej tabeli, tylko kolumny liczba, czyli tu zamiast podkreślenia wpisuję sobie, z wielkiej litery musi być liczba i tu typ table, tu to jest o tyle, zamieniamy na typ list. Tak, i z małymi literkami, żadnych tabów nie dociskamy, żeby tu nie pojawiło się. I tu mamy całe nasze cyfry pod poszczególnymi, tak pod trzy tekstami. Mamy trzy teksty, mamy trzy listy, to trzeba je teraz tylko połączyć. I rozwijamy, tak, nie do nowych wierszy, tylko wyodrębnij wartości, żeby te wszystkie wartości połączyć. No i łączymy je bez ogranicznika i zatwierdzamy sobie OK. No i mamy prawie liczbę pi. No, brakuje nam przecinka po trójce. No i żeby sobie dodać ten przecinek, no to ja sobie dodam nową kolumnę. Kolumna niestandardowa i zacznę sobie od polecenia text.start. Start, o, i tu powinna być funkcja text start. Mamy tekst, to jest liczba pi i 1, tak? Czyli wyciągamy sobie tylko pierwszy znaczek w naszej liczbie pi. Później łączymy sobie to ampersand z przecinkiem, o tylko pojedynczym przecinkiem i później znowu ampersand, dalszą część. Jeśli dobrze pamiętam, to było tekst middle. O, tak, middle i mamy text as nullable number i tu mamy liczbę pi, znowu ta kolumna i zaczynamy od jedynki. I pamiętajmy, że tu jest ta kwestia, że Power Query, tak numeracja jest od zera, czyli jak zatwierdzę sobie 0, no to zobaczymy, tak, że tu po przecinku jest jedynka, czyli tak jak licząc po ludzku, to jest drugi znak, ale Power Query ma tak indeksowanie od zera, czyli pierwszy znak jest numerkiem 0. No i to wygląda, że wygląda wszystko prawidłowo, tylko ewentualnie tak nazwa kolumny może być, tu już napiszę po prostu pi.
naszych danych i żeby dopasować do wcześniejszych wyników, a to ta kolumna może być dla nas zbędna, tą sobie skasujemy, tekst zostawimy, naszą liczbę pi mamy, więc karta narzędzia główne, zamknij i załaduj do Excela i tu powinno się nam zgadzać z tymi wcześniejszymi testami. Jak sobie spojrzymy, a tak te no, nie są zawijane, a to sobie po prostu je zwężę. O, tu wyszło troszeczkę za nisko, wstawiłem moją tabelkę. No to sobie ją Ctrl X, Ctrl V. No i tak widać, że powinny być na przykład końcówka 264, to więc wygląda ok. Tak to tutaj podobnie końcówka 50 288, więc tak wygląda, że moje zapytanie Power Query zwróciło mi wyniki zgodnie z ręcznymi obliczeniami, jak najbardziej. To się powinno tak, jeśli tylko nasze teksty są prawidłowe, to powinna nam ładnie generować liczbę pi.
Moje rozwiązanie też będzie w Power Query. Ponieważ Adam zrobił na tabelach, to ja, żeby było inaczej niż Adam, to zrobię rozwiązanie na listach. Przez co to rozwiązanie może nie będzie najprostsze z możliwych, ale da radę. <laughs> To w takim razie zacznijmy, zobaczymy, jak to zadziała. Tą tabelę, w której mam zadanie, od razu wrzucę sobie do Power Query, czyli w karcie dane wybiorę sobie z tabeli zakresu. Okay? Power Query załadowało mi tą tabelę, zmieniło typ, OK, nie mam z tym problemu. Od razu wyrzucę sobie tą niepotrzebną kolumnę, czyli zaznaczę ją, prawy przycisk myszy i usuń. I teraz to, co zrobię, to będę chciała przerobić dane w tej tabeli w ten sposób, aby pozbyć się tych nieszczęsnych zawinięć wierszy. I wykorzystam sobie do tego zwykłą zamianę tabeli, czyli prawy przycisk myszy i wybiorę opcję zamień wartości. Co będę chciała zamienić? No właśnie te znaki nowego wiersza na spację. Spację, dlatego że na wszelki wypadek chciałabym mieć tutaj dodatkową spację, żeby nie połączyło mi się ostatnie słowo jednej linijki z następnym pierwszym kolejnej linijki, prawda? Więc tutaj wartością do znalezienia będzie opcje zaawansowane i zamień przy użyciu znaków specjalnych. Ten znak specjalny sobie wybiorę i to będzie nowy wiersz. Ok, i zamieniam to na spację. Zatwierdzam sobie OK, super. Zobacz, że przekonwertowałam już te teksty na, że tak powiem, jedną linijkę. O to mi chodziło, rewelacja. Teraz tylko nadal mam tabelę, a ja powiedziałam, że chcę zrobić rozwiązanie na listach, więc tą tabelę chcę sobie przerobić na listę. Najprostszym rozwiązaniem, które mogę to zrobić, to może nie najprostszym, ale <laughs> jednym z, jest dopisanie do końca tego kroku, który mam. Tutaj to akurat jest funkcja table replace value.
Mogę sobie dopisać nazwę kolumny, którą chcę przerobić na listę w nawiasie kwadratowym, tak? Czyli w naszym wypadku będzie to kolumna tekst, teksty. Zatwierdzam Enterem i już przerobiłam sobie to na listy. Od razu może zmienię nazwę tego kroku, zamieniono wartość na po prostu lista, okay? Żebym wiedziała, że to jest właśnie lista. No dobra, to już mamy <laughs> pierwszy element za sobą. To teraz chciałabym, abyśmy do każdego elementu listy, czyli do każdego wiersza, czy może raczej każdy wiersz listy przerobili na osobną listę, w której to liście jako oddzielne pozycje będą poszczególne słowa tego ciągu, z którego mamy obliczyć, że tak powiem, tą liczbę pi. I teraz minus jest taki, że niestety mamy tutaj mnóstwo tych niepotrzebnych spacji, no i one wygenerują nam puste wiersze. Więc ta lista będzie taka nie do końca idealna, ale z tym też sobie poradzimy, tylko po prostu później. No dobrze, to teraz tak. Na pewno tą listę, którą tutaj mam w takim razie, będę chciała jakoś transformować. Czyli dodam sobie nowy krok, który oczywiście odwołuje się na tę chwilę do poprzedniego kroku, czyli po prostu do mojej listy. I będę chciała tą listę transformować za pomocą funkcji list transform. OK. Ta funkcja potrzebuje ode mnie listy, no to właśnie dostała tą listę i potrzebuje ode mnie funkcji transformującej, no, która powie, w jaki sposób ta lista ma być przetransformowana. Ponieważ ja mam taką funkcję zastosować do każdego elementu listy, to użyję sobie słówka kluczowego each, no i powiem, co się ma stać z danym rekordem listy, tak? Z danym wierszem listy. I teraz co ja tutaj będę chciała? No ja będę chciała sobie z jednego elementu listy stworzyć inną listę, która będzie zawierała słowa jako oddzielne pozycje. Więc będę chciała, że tak powiem, podzielić to zdanie, powiedzmy całe, na poszczególne elementy, czyli będę chciała pewien tekst rozdzielić, zasplitować, że tak <laughs> powiem, czyli właśnie użyję do tego funkcji text split. Używam funkcji tekstowej, dlatego że ja już teraz operuję na elemencie listy, który jest tekstem, więc śmiało mogę sobie tego użyć. I teraz jaki będzie właśnie ten tekst, który mam splitować, czyli rozdzielać do poszczególnych elementów list? No to będzie ten element, który dostałam. Tym elementem, czy podkreślenie będzie reprezentowało każdy taki element, tak? Każdy element tego tego obiektu, w którym jestem, czyli listy, tak? Dobra, i teraz co ja będę musiała zrobić, jakim separatorem będę dzielić? No będę dzieliła spacją, tak? Czyli w cudzysłowie, ponieważ to ma być tekst, wpiszę sobie po prostu spacja. Dobra, to jest moja funkcja text split, zamknę tylko nawias za list transform, daję enter i zobacz, co się stało. Mam listę, tą samą, którą <laughs> miałam wcześniej, ale ona zamiast tych zdań zawiera w sobie, każdy jeden rekord zawiera osobną listę. Jak sobie tutaj z prawej strony na dowolnym rekordzie najadę, to się okazuje, że rzeczywiście stało się dokładnie to, co chciałam zrobić, czyli stworzyła się lista z poszczególnych słów. No i nieszczęsne niestety są te puste elementy, z którymi w dalszej transformacji <laughs> będziemy sobie jakoś musieli poradzić. No dobra, a jaka właśnie będzie ta następna transformacja? No idealnie by było, gdybym ja już mając te słowa wszystkie, mogła je sobie tak złączyć ze sobą, tylko jeszcze wykonując operację liczenia, ile one mają znaków w sobie. No i pomijając te spacje, tak? <laughs> To już tak w idealnej sytuacji. I oczywiście każdy taki element połączony będę chciała zwrócić jako osobną pozycję listy. Czyli zobacz, że będę musiała taką operację wykonać w tym wypadku 3 razy, no bo mam 3 osobne zdania z tymi PMatami, tak? To jest moje zadanie na teraz, a ponieważ mam listy, listy w listach, takie troszeczkę to jest niestety zagnieżdżone już w tej chwili, to będę musiała operować na funkcjach list. No to jedziemy. Wstawię sobie, aha, zanim jeszcze wstawię kolejny krok, to wrzucę sobie tylko, zmienię nazwę kroku z niestandardowej 1 na lista list. Dobra. No i jadę. Teraz wstawiam nowy krok, który będzie operował na lista list. Jest to dla mnie ok. Natomiast ja znowu będę chciała dokonywać pewnej transformacji listy, czyli znowu skorzystam sobie z funkcji list transform. Ok. Działam na tej liście. Super. I teraz na każdym jej elemencie, bo znowu funkcję muszę powiedzieć, prawda? Więc słówko kluczowe each znowu tutaj dałam. No i teraz każdy element, czyli co ja z tym każdym elementem muszę zrobić? No ja będę go chciała złączyć te wszystkie wartości, które tam są w jedno. Za chwilkę zobaczymy, co to będą za wartości, ale po kolei, czyli tak jakby połączyć je, zakumulować. <laughs> Zakumulować powiedziałam, dlatego że użyję funkcji, która się nazywa list accumulate. Nie jest zbyt prosta ta funkcja, no ale okej, jakoś sobie damy z tym radę. Tak, czyli list accumulate. <laughs> Strasznie ciężko się to wymawia. Ok. I teraz zobacz, że znowu ta funkcja potrzebuje ode mnie listy. No i w sumie ona dostanie ode mnie listę. Tą listę, która jest w wierszu tego mojego eacha, prawda? Czyli każdego elementu mojej listy list, tak? Czyli znowu podkreślenie. Dobra, a co później? No i później będzie troszeczkę trudniej, ponieważ tutaj potrzebujemy troszeczkę poznać jakby działanie funkcji list accumulate.
Ja dam sobie Enter po to, żeby poszerzyć troszeczkę pasek formuły. No i teraz co my tutaj potrzebujemy? Kolejnym argumentem, już niestety mi podpowiadaczka się zlikwidowała, ale wywołam ją jeszcze raz. Kolejnym argumentem tej funkcji list accumulate jest seed, co nie za wiele nam może mówić, ale jest to element, od którego my mamy zacząć akumulację, czyli to takie łączenie naszych elementów listy. Ja nie będę chciała tego połączyć z niczym, czy raczej będę chciała połączyć to z niczym, czyli po prostu pusty tekst będzie tym moim argumentem i tyle. Zostawię to na razie w ten sposób. Teraz po przecinku wstawię sobie, no właśnie, zobacz, że mamy tutaj kolejną funkcję do napisania, tak? Accumulator as function jest. No i tutaj już rzeczywiście tą funkcję muszę napisać, a nie skorzystać z each albo podkreślenia, <laughs> prawda? Czy each raczej. I tutaj wyobraź sobie, że my będziemy pisać taką jakby formułę Excelową, która ma połączyć ze sobą dwie komórki. To, co było do tej pory i tą nową. Dokładnie coś takiego samego zrobimy w Power Query, tylko bardzo dużo będzie zostawało w naszej wyobraźni, bo tak to tutaj działa. W każdym razie, aby napisać tą funkcję, otworzę sobie nawias i w nawiasie użyję dwóch zmiennych. Pierwszą zmienną będzie wynik. Te zmienne mogą się nazywać dowolnie. Ja akurat tak je sobie nazwałam, bo dla mnie to jest czytelne. Wynik, czyli to, co złączyliśmy do tej pory, a drugą zmienną będzie wiersz, czyli to, co właśnie będziemy teraz łączyć. Ok. I w ten sposób definiujemy tak na szybko, powiedzmy, <laughs> zmienne w funkcjach Power Query. A jak piszemy samą funkcję, najpierw musimy przekazać te dwie zmienne do funkcji i do tego służy właśnie znaczek równa się i znaczek większości. Ok, co my w ogóle potrzebujemy zrobić z tymi zmiennymi? No, w sumie to taką bardzo prostą rzecz. Ja na razie jeszcze nie będę wyliczała liczby znaków, ile mają słowa, tylko po prostu złączę ze sobą to, co było do tej pory z tym następnym wierszem. Czyli napiszę, że ja potrzebuję wynik and, jak najbardziej w Power Query działa, połączyć z wierszem, tak? Czyli wynik and wiersz. To oczywiście nie jest rozwiązanie naszego problemu, to jest dopiero początek, <laughs> ale chcę, żebyśmy zobaczyli, co nam z tego wyjdzie. Zatwierdzę sobie OK, czegoś mi tutaj brakuje, o czymś zapomniałam, aha, o nawiasie pewnie zapomniałam, tak, dokładnie, dobra. No i zobacz, co nam z tego wyszło. Oczywiście nie to, co trzeba, ale już przynajmniej te słowa są ze sobą połączone, prawda? No więc jak są połączone, no to rewelacja. To teraz wystarczy policzyć, ile one mają słów, znaków, tak? No to spróbujmy. Zobacz, że wiesz co, może ja sobie tutaj dorobię, może przed tym dorobię sobie Enter, żeby tak troszeczkę to rozłożyć, bo mi się to już nie mieści.
I tak, ja będę chciała policzyć, ile znaków ma wiersz, no i zamiast samej wartości tego wiersza po prostu wrzucić do łączenia ilość znaków. No to jedziemy. Żeby policzyć, ile ma znaków dany tekst, używamy sobie funkcji text length, tak? Czyli ta funkcja, niestety mi wiersz zniknął, więc muszę napisać jeszcze raz. OK. I zobaczmy, co z tego nam wyjdzie. Zatwierdzę enterem. Wyszedł nam error. Dlaczego nam wyszedł error? Czytamy. Nie możemy zastosować operatora AND dla typów text i number. Dobra, gdzie ja zastosowałam ten operator AND? Tutaj. No i teraz dlaczego tak się stało? Wynik jest tekstem, tak, bo ja chcę coś doklejać, łączyć tekstem, a mój wiersz jest numerem, czyli liczbą, dlatego że jak liczę liczbę znaków, ile ma dany wiersz. Excel by się tym nie przejął, Visual Basic też by się tym nie przejął, <laughs> ale Power Query się tym przejmuje. No więc niestety trzeba, wiesz, udobruchać Power Query, więc co my tutaj zrobimy? Przekonwertujemy sobie tą liczbę, która nam tutaj powstała, na tekst. I robimy to sobie funkcją number to text. Tak się nazywa. OK. Ona ma, jak widać, jeden argument. Jest to właśnie nasza liczba znaków w tym wypadku. <laughs> Zamykam nawias za całą funkcją, Enter. No i już coś się tutaj sensowniejszego zadziało, tak? Sensowniejszego, tylko że problem jest taki, że zobacz, że tutaj mamy 0. 3,14 jest ok, 15, 9, 159 też jest ok, ale wszędzie tam, gdzie nasza lista miała pusty element, cofnę się do kroku lista list, żeby to zobaczyć, zobacz, 3,14, później było 0, później 159, znowu było 0, czyli tam, gdzie pusty element, tam jest 0. Więc na to też trzeba się zabezpieczyć, żeby wreszcie tutaj pozbyć się tych pustych, pustych elementów listy. Nie możemy sobie tak odfiltrować po prostu, no bo to nie jest tabela, prawda? <laughs> Więc jakoś musimy to sprytniej zrobić. I taka najprostsza rzecz, która mi tutaj przychodzi do głowy, to jest zwykły if, czyli wrzucić sobie w tą funkcję ifa, czyli powiedzieć, że jeżeli nasz wiersz równa się pusty, then wynik połącz z pustym, tak? Czyli z niczym. Po prostu nic nie zrób, można powiedzieć. Pomiń ten moment. A w innym przypadku, czyli else, zrób to, co mieliśmy do tej pory. Tu if nie wprowadzał żadnych nawiasów, więc jak zatwierdzę OK, to jest wszystko w porządku. No dobra, rzeczywiście zera zniknęły, prawie, bo jest tutaj 0. Tylko że to 0 to nie jest to 0 od puste, tylko to 0 jest od dziesiątki. <laughs> Dziesiątki, czyli że słowo miało 10 znaków i z Adamem umawialiśmy się, że jeżeli jest taka sytuacja, to my nie wyświetlamy dziesiątki, tylko wyświetlamy 0. No więc jeszcze tej dziesiątki trzeba się pozbyć i przekonwertować ją na 0 jakoś sprytnie. I ja się tutaj posłużę funkcją mod, Number mod konkretnie, która to zwraca resztę dzielenia. Ona działa tak jak Excelowa funkcja mod, czyli zobacz, jeżeli byśmy na przykład liczbę 3 podzielili sobie przez 10, no to znaczy zbadali resztę z dzielenia, może w ten sposób, trójki na dziesiątkę, to dostaniemy 0, reszta 3, tak? Boże, jak w drugiej czy trzeciej klasie <laughs> podstawówki. Czyli liczb jakby pełnych jedności jest 0, reszta 3, nie? A jeżeli 10 podzielimy sobie na 10, to otrzymamy 1, reszta 0. I funkcja mod, ona nam wyświetla to, tak? Czyli dla liczb, które nie są dziesiątką, dostaniemy te liczby, a dla liczb, które są dziesiątką, <laughs> dostaniemy zera. No tutaj w tych PMAtach nie ma słów, które mają, nie wiem, 20 znaków, tak więc jakby 20 też by nam tutaj się zrobiła zerem, gdyby była taka sytuacja, ale no nie będzie tak czy siak takiej sytuacji, a nawet gdyby, to i tak byłoby dobrze, tak? <laughs> Więc jest ok. No dobra, czyli po prostu jeszcze, zanim ja przekonwertuję moją liczbę mówiącą o ilości znaków na tekst, to jeszcze wrzucę ją sobie w funkcję number.mod, otworzę nawias i teraz oczywiście muszę powiedzieć, przez co dzielę, czyli przez 10. Dobra, zamykam nawias. Mam nadzieję, że dobrze mam tych nawiasów dużo. Jeszcze sobie to sprawdzę, tak przeklikując się, tu jest i tu jest, więc powinno być w porządku. Zatwierdzam. O, no i tutaj coś się skróciło, rzeczywiście nie ma jedynki, tylko jest samo 0. Super. No to prawie wszystko. <laughs> Prawie wszystko, bo jeszcze no, nie ma niestety tego przecinka nieszczęsnego, chociaż moim zdaniem to i tak już jest naprawdę super robota. No ale okej, dorzućmy ten przecinek. Zmienię sobie tylko nazwę tego kroku z niestandardowe na, nie wiem, na przykład ACC jak accumulate, czyli tutaj połączone. No i jeszcze dorzucę tylko znowu funkcję list transform, która transformuje elementy listy na tak, żeby wstawić za pierwszą trójką przecinek. Więc co? Wrzucę sobie nowy krok, który działa na ACC i to jest OK. Znowu list transform, już na pamięć będziemy to wszystko znali. List transform ACC, OK. No i teraz jakiej transformacji ja tutaj chcę dokonać? Transformacji, która jest funkcją. No więc użyję sobie funkcji, która się nazywa text, a konkretnie insert, taka funkcja jest, o, text insert, OK. I teraz do jakiego, aha, jeszcze przepraszam, zapomniałam słówka kluczowego each, by na mnie krzyczał. Do jakiego tekstu chcę, na jakim tekście chcę dokonać tej transformacji? No na każdym, który dostałam w wierszu, czyli na podkreśleniu. OK. I teraz offset. W którym miejscu ja chcę insert, czyli wstawić ten tekst, który za chwilkę napiszę? No, na pierwszym miejscu. Pamiętajmy, że funkcje tekstowe i w ogóle Power Query jest niestety zero-based, czyli zaczyna każde indeksowanie od zera, a nie od jedynki. Dlatego nasza pierwsza liczba, pierwsza pozycja jest tak naprawdę dla Power Query zerową pozycją, a ta druga jest pierwszą. Więc jeżeli na drugiej pozycji chcemy coś wstawić, to musimy powiedzieć, że chcemy wstawić na pierwszej. <laughs> To tak, żeby było łatwiej i logiczniej. No więc co, wstawiam sobie jedynkę i teraz kolejny argument to jest new text, czyli ten nowy tekst, który chcę wstawić, więc to po prostu będzie przecinek, nie będę nic kombinować. Zatwierdzę Enter. I nie mam nawiasu, dlatego na mnie nakrzyczał, zamykam nawias, Enter i już mamy piękne, piękne wyniki. Tak, mamy z przecinkiem liczbę pi. No dobra, to w takim razie to jest wszystko. Niestandardowe niech sobie zostanie. Nazwa kroku, a ja idę do narzędzi głównych, zamknij i załaduj, zamknij i załaduj do. Powiedzmy, że gdzieś tutaj obok sobie to wrzucę, czyli istniejący arkusz. Będę chciała to wrzucić tutaj. Zatwierdzę OK, ładuje się, ładuje. No i faktycznie dostałam takie oto wyniki w tabeli dla moich danych. To tyle z mojej strony. Tak wyglądają nasze rozwiązania. Oczywiście, jeżeli macie swoje pomysły, to śmiało zostawiajcie je w komentarzach. Chętnie je z Adamem poznamy.
I oczywiście pamiętajcie o lajkach, kciukach w górę i zasubskrybujcie nasze kanały.
Do zobaczenia w kolejnym Excel Duel.
Do usłyszenia.